Ewangelia o przyjmowaniu. Kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mówi Pan Jezus, czyli Ducha Świętego, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał, czyli Ojca. Przyjmowanie całej Trójcy Świętej, Ojca i Syna i Ducha Świętego. A teraz jest też czas dla wielu, wielu z nas przyjmowania pierwszej Komunii Świętej. I w komunii przyjmujemy Pana Jezusa, ale tego też, który posłał Pana Jezusa i tego, którego Pan Jezus posyła, czyli Ducha Świętego. I bajka o pierwszej komunii. Otóż był Tomek. Tomek, Tomek, Tomek przygotowywał się do pierwszej komunii. Wszystko szło bardzo dobrze, piękne przygotowania, aż nagle pewnego ranka ogarnął Tomka niepokój. I przyszło zwątpienie. Tomek zaczął sobie mówić, na pewno coś źle pójdzie, na pewno źle pójdzie, na pewno się przewrócę, jak będę szedł do komunii, ale za, albo zapomnę, albo będzie mnie bolał brzuch i nie będę mógł pójść, albo będzie okropna ulewa, albo będzie maraton wokół kościoła i nie będziemy się mogli dostać i na pewno się spóźnimy. I Tomek był bardzo, bardzo zmartwiony. Im bardziej był zmartwiony, tym bardziej rosło zwątpienie jego i mówił, na pewno coś pójdzie nie tak. I wtedy kto przyfruwa? Wróbelek Elek, wróbelek Elek, niespodziankowy wróbelek. Zawsze, gdy ktoś jest w kłopocie, w tarapatach, a zwłaszcza kiedy przychodzi zwątpienie i wróbelek Elek śpiewał, wszystko będzie dobrze, oto nie ma żadnej obawy. Tomek ma w Elku przyjaciela, zwątpienie nie da mu rady. Wszystko będzie dobrze, oto nie ma żadnej obawy. Tomek ma w Elku przyjaciela, zwątpienie nie da mu rady. Ale Tomek nie słyszał, nie słyszał delikatnego śpiewu wróbelka Elka, wszystko będzie dobrze, ale wróbelek Elek pomyślał, pomyślał, pomyślał i poleciał do pani Sroczki. Ustalili pewien fortel, wymyślili pewien fortel i następnego dnia, kiedy Tomek wracał ze szkoły bardzo zmartwiony, ze spuszczoną głową i mówiąc cały czas, na pewno się coś nie uda, maraton będzie, na pewno się spóźnimy, będzie padał deszcz, wszystkich nas zmoczy, będzie mnie bolał brzuch i nie będę mógł pójść, właściwie zachoruję, będę miał potężną temperaturę. Przechodził pod lampą, pod lampą, taką zwykłą uliczną lampą, a na górze lampy siedziała pani Sroczka, Sroczka, Sroczka i trzymała w dzióbku orzecha, takiego, wiecie, naszego orzecha. I kiedy tylko znalazł się pod lampą Tomek, Sroczka, tak była umówiona z wróbelkiem Elkiem, upuściła tego orzecha prosto na głowę Tomka.
I Tomek, jak poczuł ból, podniósł głowę i zawołał: kto mnie rzucił orzechem, bo zauważył tego orzecha. I wreszcie zaczął się rozglądać w poszukiwaniu tego, kto to zrobił. Ale nie widział, bo sroczka już zdążyła odfrunąć. Natomiast spojrzał do przodu, a tam linia wysokiego napięcia. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. A na tych drutach wysokiego napięcia siedziały wróbelki, przyjaciele i przyjaciółki wróbelka Elka. Tomek patrzy, a umiał czytać nuty, bo chodził też na zajęcia z muzyki. I zaczął patrzeć na te wróbelki i mówi: o, one siedzą tak, jakby to był zapis nut. Co to jest? Ta, ta, da, ta, da, ta. I zaczął śpiewać śpiew, którego uczył się w przygotowaniu do komunii. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Im bardziej śpiewał, im bardziej śpiewał, tym bardziej zaczęło się uspokajać jego serce. I tak się uspokoił Tomek, że pomyślał, a może jednak wszystko będzie dobrze, oto nie ma żadnej obawy. A następnego dnia było właśnie ostatnie przygotowanie, ostatni czwartek przygotowań przed pierwszą komunią i nagle Tomek, który już nie był pełen zwątpienia, ale pełen nadziei, zobaczył dziewczynkę. Zobaczył Zosię i wydało mu się, że ona jest bardzo, bardzo zmartwiona i podszedł do niej i zapytał: Zosiu, przepraszam, a może ty też jesteś zmartwiona? Czy nie boisz się czasem, że na pewno się coś nie uda? Że będzie cię bolał brzuch, albo będzie maraton i się wszyscy spóźnimy, albo będzie potężna ulewa i nas zmoczy, albo zabraknie prądu? A Zosia powiedziała: tak, rzeczywiście, bardzo się martwię. A skąd wiedziałeś? A na to Tomek powiedział: bo ja wczoraj też się bardzo martwiłem. Ale wiesz co, Zosiu, będziemy patrzeć na siebie. Podczas mszy świętej będziemy się do siebie uśmiechali. I kiedy będziemy się do siebie uśmiechali, będzie w tym uśmiechu ten śpiew, który mi bardzo wczoraj pomógł. A Zosia zapytała, a jaki to śpiew? Jaki to śpiew? I wtedy Tomek przypomniał coś, co Zosia też już umiała, bo się nauczyła. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.